Cześć, jak się macie? Tu Mat Watson z carwow.
How are you? Matt Watson here from CarWow. So I'm sat in my BMW M5 CS daily driver.
Siedzę w moim własnym BMW M5 CS, a obok mnie stoi Ferrari 812 i będziemy się ścigać.
Now next to me is a Ferrari 812, and we're going to have a drag race. May seem a bit unfair when I tell you the stats of these cars.
Może to być trochę nieuczciwe, kiedy zdradzę wam statystyki tych aut.
You see, this BMW, it has a 4.4 litre twin turbo V8 with 635 horsepower and 750 newton meters of torque.
To BMW ma 4,4 litra V8 z podwójnym turbo o mocy 635 koni i 750 Nm.
Drives 4 four wheels by an 8-speed automatic gearbox with a torque converter, but it does have launch control.
Ma napęd na 4 koła i 8-biegową automatyczną skrzynię z przekładnią hydrokinetyczną, ale ma procedurę startu.
This special version of the M5 is lighter than the standard cars.
Ta wersja M5 jest lżejsza od wersji standardowej, a takie rzeczy jak maskę z włókna węglowego czy hamulce węglowo-ceramiczne.
Things like a carbon fibre bonnet and ceramic brakes. As a result, it comes in at 1,825 kilos.
W rezultacie waży 1825 kg.
Ooh. You have to pay for it though.
Trzeba jednak za to zapłacić 800 tysięcy złotych.
£140,000 for one of these. So it's a lot cheaper than that Ferrari.
Jest zatem o wiele tańsze od tego Ferrari, które w wersji standardowej kosztuje ponad 1 600 000, ale ten, który tam widzicie, pochodzi z edycji limitowanej z okazji 70.
Standard, £293,000. However, that one there is a limited edition 70th anniversary model.
rocznicy, a jego cena to 2,5 miliona. Ma na sobie tyle części z włókna węglowego, ile to możliwe.
It's got loads of bits and bits on it, all the carbon fibre you can possibly fit to that car. Does it help with the weight at all?
A czy to wpływa na wagę?
Not really. That thing <laughs> weighs 1,800 kilos.
Nie do końca, waży 1800 kg, więc ten jest tylko o 25 kg cięższy.
So this is only 25 kilos heavier, and it's a practical 4-door, 4-seater saloon.
A to praktyczny czterodrzwiowy czteroosobowy sedan.
That does have more power though.
Chociaż tamten ma więcej mocy, to 6,5-litrowy V12 o mocy 800 koni i 720 Nm.
So it's 6.5 litre naturally aspirated V12, pumps out 800 horsepower and 720 newton meters of torque. Drives on rear wheels only by a 7-speed dual clutch automatic gearbox.
Ma napęd tylko na tylne koła przez 7-biegową automatyczną skrzynię z podwójnym sprzęgłem, ale zanim zaczniemy, chciałbym podziękować tym, którzy nam pożyczyli to Ferrari.
Before we race, I just want to say a huge thanks to the people who've lent us that Ferrari. It's SCCprivatemembers.com.
To SCCPrivateMembers.com, prawdziwy klub samochodów z wyższej półki, w którym odbywają się wycieczki i tego typu rzeczy.
So it's all high-end car club and they go on driving clubs and stuff like that. I put a link to them in the description, so go check that out, okay.
Zostawiam link w opisie, sprawdźcie sami.
Anyway, shall we get on with this?
Dobra, zaczynamy.
Buying a new car? Then head to carwow and my team will help you find your next car at a fair price. carwow, your one-stop car buying comparison site.
Przed wyścigiem musimy wykonać tradycyjny test brzmienia carwow.
Now before we race, I'm going to do the customary CarWow sound check. So I'm going to rev up the BMW, so let's do this.
Zacznę od zwiększenia obrotów w BMW. Soft limiter przy 4,5 tysiąca obrotów.
Bit of a soft limiter, 4.5.
Wiem, co będzie brzmieć wspaniale.
I know it's going to sound awesome.
To Ferrari.
Ferrari, let's have a listen to it.
Posłuchajmy. To już przesądzone.
It's 4,000 kilos.
Czy mogę posłuchać tego Ferrari?
Can I have a listen to the Ferrari, please? Let's hear that Italian music.
Wsłuchajmy się w tę włoską muzykę.
So would you rather listen to that
Więc wolelibyście słuchać tego?
or...
Czy...
Can I check the Ferrari again?
Jeszcze raz Ferrari poproszę. Ty naprawdę masz instrumenty muzyczne pod swoim nadwoziem, prawda?
You've basically got a musical instrument under your bonnet, haven't you?
Nigdy nie byłem tak szczęśliwy.
<laughs> Well, hopefully you're not going to be so happy for much longer because I'm going to beat you.
Nie będziesz taki radosny na długo, bo zamierzam cię pokonać.
Maybe?
Może? Pewnie nie, ale może.
But maybe.
Zmiażdżyłem go na starcie. Totalnie go zniszczyłem.
To koniec. Co tam robiłeś? Przez 15 minut stałem na linii startu z buksującymi kołami, wierząc, że ruszę do przodu. Ma tak dużo mocy, że aż ciężko ją okiełznać. Okazało się, że spaliłem start i zostałem zdyskwalifikowany, dlatego musimy to powtórzyć.
Turns out I jumped the start now, so it's now qualified. So we're going to have to do it again.
Mój błąd.
Oh, on the start line.
Ruszyliśmy równo.
He got a decent launch.
Dobrze wystartował.
It's coming now. Come on, BMW, that's a fair.
Nadchodzi dalej BMW, dalej!
Come on! Come on, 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 come on! Oh, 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 that was close, wasn't it?
Byliśmy na równi, nie? Tak, ale chyba cię wyprzedziłem. Wiesz co, myślę, że jest taka szansa.
Do you know what? I think you might have done. Can we say best 2 out of 3?
Może ten, kto wygra następny, zwycięża? Zdecydowanie nie. Wygrałem, przechodzimy dalej. Ale ja wygrałem pierwszy, więc chyba powinniśmy zrobić trzecie podejście.
But I won the first one, so surely do 2 out of 3.
Chcielibyście zobaczyć jeszcze jeden wyścig, co?
You'd like to see another drag race, wouldn't you? Yeah.
Chcielibyście, zrobimy go.
We'll do it.
Pokonałem go na starcie.
The line.
Nadjeżdża.
Come on! He's coming! He's coming!
Nadjeżdża.
That was so, so, so close, but I have a feeling I did you on the line.
Byliśmy bardzo, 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 bardzo blisko, ale mam przeczucie, że byłem szybszy. Masz na myśli, że wcześniej przekroczyłeś linię mety, czy że zbyt szybko wystartowałeś?
Stuart, can we have a check of the start, please?
Stuart, czy możemy sprawdzić, czy spaliłem start?
Did I jump the start?
Nie, nie spaliłeś.
<laughs> Yes! So then what exactly happened?
A więc co dokładnie się wydarzyło? Cóż, BMW było nieznacznie szybsze, jednak oba auta pokonały ćwierć mili w czasie 10,9 sekundy.
Well, the BMW just about won, crossing the line first, though both cars did the semi-quarter mile in 10.9 seconds. Okay, now we got the rolling race from 50 miles an hour with the cars in their more sporty settings.
Dobrze, przed nami start lotny zaczynający z prędkością 80 km na godzinę, samochody w najmniej sportowych ustawieniach, w tym zwie się on wydajność, a w tamtym sport.
In this, it's efficiency. In that, it's sport.
Najmniej sportowy tryb?
That's the least sporty setting, sport.
Sport. W każdym razie odliczam.
Anyway, I'm counting it. 50 miles an hour, automatic mode of the gearbox. 3, 2, 1, go. Kick down, come on. Ah, Ferrari is off.
A Ferrari już nie ma.
Like it's going to trounce me to the half mile.
O, zniszczy mnie na pół mili. Jest i połowa mili?
There's the half mile.
To koniec, zostałem zmiażdżony.
Oh, it's all over. I've just been destroyed.
Proste zwycięstwo.
Easy win. I've hit the volume button.
Nacisnąłem przycisk głośności.
<laughs> Rather appropriate music.
Muzyka dobrze pasuje.
<laughs> Okay, so we're going to thing again, but this time the cars are in manual mode in the gearbox, third gear, and in a sportier setting.
Okej, pojedziemy jeszcze raz, ale tym razem skrzynię biegów w trybie manualnym, trzeci bieg i najbardziej sportowe ustawienia.
So here we go.
Jedziemy.
3, 2, 1, go. All boostage.
But
Przegrywam. To Ferrari po prostu miażdży. Mój Boże, zbliża się połowa mili. Całkowita porażka.
So the Ferrari's showing you what's what right now.
Ferrari pokazuje, jak powinno się to robić. Na większych prędkościach dobrze sobie radzi, prawda?
Higher speed it is.
Tak. Myślę, że ta cisza to potwierdza.
Silently.
Chyba jest już poza zasięgiem. Okej, przed nami test hamowania przy prędkości 160 km na godzinę, kiedy przekroczymy linię, pełne zatrzymanie.
Okay, now we're going to do a brake test from 100 miles an hour line for emergency stop. Which car will stop at the shortest distance?
Który samochód zatrzyma się jako pierwszy?
I do wager it'll be the Ferrari, but you never know.
Myślę, że będzie to Ferrari, ale nigdy nie wiadomo. Spróbujmy i zobaczymy, co się wydarzy.
Let's give it a go. See what happens. Both got carbon ceramics, both similar weight.
Oba mają hamulce węglowo-ceramiczne, oba mają podobną wagę.
Here we go.
Zaczynamy. Gdzie jest moje radio? Muszę się tym napawać. O mój cholerny Boże.
My freaking...
Nie mogę w to uwierzyć, a ty?
I can't believe that. Can you?
Jestem w totalnym szoku, jak dobrze się zatrzymał. Niewiarygodne. Mój też radził sobie nieźle, ale twoje auto po prostu nagle się zatrzymało. Szalone.
Do you know what?
Wiesz co, ogólnie wydaje mi się, że wygrałem.
I think overall, this wins. Obviously, rolling racetrack did well, but it's all high speed stuff.
Oczywiście w starcie lotnym lepiej poradziło sobie Ferrari, ale jest dostosowane do większych prędkości.
This did it on the drag, did it in the brake test.
Ten lepiej poradził sobie w pierwszym wyścigu i w teście hamowania, więc w kwestiach, które bardziej liczą się na drodze.
So things that really matter more on the road. Drag race is not particularly on the road, actually.
Drag race nie do końca się liczy na drodze, ale wiesz, o co mi chodzi.
Anyway, you get the idea. And I've actually got enough room for a proper baby seat behind me.
Co więcej, za sobą mam miejsce na fotelik dla dziecka, a co jest za tobą w twoim aucie?
What's behind you in your car?
Karbonowa przegroda i szyba.
Carbon fibre parcel shelf though, right?
Przegroda z włókna węglowego, tak? To dlatego cena tego auta to 2,5 miliona.
That's why that car's like 450 grand.
Mam nadzieję, że film się podobał.
Anyway, I hope you'll enjoyed the video. If you did, give it a like.
Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę.
If you want to video, watch more videos, click on that box there.
Tutaj macie kolejne filmy, a jeżeli klikniecie w to kółeczko, to zobaczycie nasz kanał, a na nim są kolejne filmy.
You can send your car through CarWow and I can leave a bid on your car so you get a great price for it.
Dzięki.
Thanks for watching.